Nie otrzymałeś miłości, tylko odrzucenie. Nie otrzymałeś akceptacji, tylko wymagania bycia idealnym i porównywanie do innych, że są od ciebie lepsi. Nie otrzymałeś bezpieczeństwa, tylko strach i ból. Nie miałeś możliwości wyrażać i spełniać swoich potrzeb, tylko negowano twoje uczucia, emocje i potrzeby. Gdy próbowałeś wyznaczać swoje granice, to je ignorowano i przekraczano. Gdy byłeś po prostu dzieckiem i chciałeś się bawić, stawiano cię do pionu i mówiono, że tak nie wolno albo że nie wypada. To są najczęstsze przykłady traum wewnętrznego dziecka, ale oczywiście ilu ludzi, tyle różnych sytuacji i tych traum będzie więcej albo będą inne. Problem w tym, że reakcje obronne, jakie wypracowałeś jako dziecko na którąś z tych lub podobnych sytuacji, służą ci dalej w dorosłym życiu. A właściwie nie służą, bo są już niekorzystne, ale mimo to dalej z nich korzystasz. Nie wolno ci było płakać lub cieszyć się, gdy byłeś mały, nauczyłeś się zamykać w sobie i nie okazywać emocji. W ten sposób byłeś bezpieczny. Zawsze wymagano od ciebie perfekcji, a brak perfekcji wiązał się z karą lub brakiem akceptacji. W życiu dorosłym jesteś perfekcjonistą i nie potrafisz zaakceptować siebie, bo nie jesteś idealny. Mogę tak wymieniać dalej, ale wiem, że jesteś na tyle ogarnięty, że na pewno już rozumiesz, na czym to polega i jesteś w stanie wyłapać ten schemat.